Witaj w nowym mBanku. Nasz system transakcyjny działa jak nawigacja finansowa. Został zaprojektowany tak, aby na każdym kroku ułatwiać poruszanie w świecie Twoich finansów. Poznaj jedną z jego licznych funkcji. Twoim transakcjom widocznym w historii operacji są automatycznie przypisywane kategorie, jak etykiety w sklepie, żywność, elektronika, paliwo i wiele innych. W razie potrzeby każdą kategorię możesz łatwo zmienić. Przechodząc do analizy historii, widzisz, na co i ile wydałeś i jak kształtowały się Twoje wydatki w wybranym okresie, na przykład na paliwo. Wybierając zakładkę budżety, możesz wybraną kategorię dodać do obserwowanych. Dzięki temu kontrolujesz najbardziej istotne wydatki. Możesz określić, ile chciałbyś wydać w danej kategorii, na przykład 200 zł miesięcznie na paliwo. Gdy przekroczysz założony limit, pasek wydatków zmieni kolor na czerwony. W każdej chwili możesz zmienić założenia plus minus. Sprawdź sam, jak szybko przyzwyczaisz się do gotowych odpowiedzi, które poda Ci nawigacja finansowa mBanku.